Piękna, złota jesień. Naprawdę wrzesień jest fajny. Dni mamy pogodne, ale w nocy, w nocy już pięć, cztery, a nawet przymrozki. Słuchajcie, co niektórzy mi naprawdę wysyłali zdjęcia, że skrobią szyby. I co teraz z egzotykami? Czy warto już pozbywać się tych kwiatów brugmansji? Czy warto ciąć liście bananom? Czy trzeba już owijać palmy? Co, jak i kiedy? Pokażę Wam dzisiaj całe to moje towarzystwo i co będę po kolei z nimi robić. Dzień dobry. Skoro już usiadam sobie wygodnie na kanapie, gdzie zazwyczaj filmów nie nagrywam, to zaczniemy od kilku słów teorii. Słuchajcie, zanim zaczniemy przygotować do zimowania, to musimy się skupić na tym, gdzie będziemy je zimować. Opcji mamy kilka. W największej, w największym komforcie są ci, którzy mają szklarnie, a zwłaszcza ogrzewane szklarnie. Ci mogą naprawdę trochę poczekać, mogą to zrobić wcześniej i jest to mała różnica. Drugą opcją jest zimowanie w ciemnym bądź chłodnym garażu, piwnicy bądź na strychu. I to też jest opcja fajna, bo mamy prawie wszyscy te garaże, te piwnice, ale bardziej skomplikowana, jeśli chodzi o termin, w którym musimy czy możemy te rośliny zabrać. Jest jeszcze opcja oczywiście zimowania roślin w domu, ale nie wszystkie rośliny możemy przezimować w domu z racji tego, że y, większość się do tego po prostu nie nadaje, bo w domu jest za ciemno i za ciepło zimą. Tak, a po drugie nie mamy takich przestrzeni, bo któż by zmieścił taką palmę jak moja Waszyngtonia w domu, nawet jak ona była w donicy, jest to po prostu nierealne. Y, Mamy jeszcze jasne strychy, ale to wiadomo są już niuanse. Ale którą roślinę kiedy schować, kiedy zabezpieczyć, którą można dłużej zostawić, którą krócej. No słuchajcie, zróbmy sobie małe obejście po tym moim egzotycznym ogrodzie i zobaczmy, co będziemy robić w pierwszej kolejności. Ok, na pierwszy tak zwany ogień idą rośliny małe i zwłaszcza rośliny w doniczkach. Tutaj na przykład mam banany, tak, e, Musa i Tinere. Odrost odsadzony chyba dwa miesiące czy trzy miesiące temu. On siedzi w doniczce, a tutaj mam akuminatę, która od początku sezonu siedzi w tej doniczce, jakoś nie było na nią większego planu. I one, słuchajcie, z racji tego, że akuminata to jest w ogóle bardzo ciepłolubny banan, idą do środka jako pierwsze. Na początek idą do domu. One są za małe, żeby je zimować w ciemności. Moim zdaniem mogłyby nie przeżyć takiej próby. Ale co, słuchajcie, z tej samej wielkości roślinami, które mamy w gruncie. Spójrzcie tutaj. Tutaj mamy Musa Basio, całkiem duży banan, tak? A tutaj malutki odrościk tej samej wielkości, co te tutaj w doniczkach. I czy to znaczy, że tego należy wcześniej wykopać niż tego? Nie, słuchajcie, to jest zupełnie inna sytuacja. Tutaj mamy do czynienia z całą karpą bananów, tak? Bo tutaj jest jeden, a tutaj jest jeszcze taki, o, malusieńki i co, wykopywać to? Nie, słuchajcie, przy wykopywaniu można oddzielić odrosty, jeżeli chcemy je komuś sprezentować, jeżeli chcemy je mieć osobno, choć ja polecam rozdzielanie takich sadzonek na wiosnę przy sadzeniu. Cała karpa przezimuje nam lepiej. I słuchajcie, nawet jeżeli przyszedłby lekki przymrozek, I zetnie liście, bo temu dużemu wtedy też zetnie, a tego małego zetnie mniej. To jest dużo większa szansa, że on nam odbije. I słuchajcie, tak naprawdę, kiedy mamy już całą karpę bananów, to nie czas żałować jednego banana, kiedy mamy okazję zachować całą zdrową karpę z dużą grupą korzeniową. Tak więc małe banany w doniczkach szybciej do zimowania, a duże banany jeszcze czekają. Co dalej? Dalej na tej samej rabacie mamy, słuchajcie, tutaj brugmansję, brugmansja Maja, która y, ma już pąki, już miała kwiaty, ale jest malutka. I słuchajcie, ona będzie wymagała zabrania wcześniej do ciepłego, ponieważ jest to, jak ja to mówię, odmianowa odmiana, co jest w ogóle niepoprawne, ale te brugmansje, które mają piętrowe kwiaty, które mają wariegację, bardzo często są dużo bardziej wrażliwe na chłody i one, jak widzicie, ta jest tutaj już trochę zdrewniała, ale i tak będzie problem z jej przezimowaniem, dlatego ona też wyleci w pierwszej kolejności niż te duże brugmansje. A kiedy duże brugmansje wykopujemy? Duże brugmansje i duże banany, bo to, słuchajcie, będzie dokładnie ta sama zasada. Co musimy zrobić w ich sytuacji, tak? No, jeżeli byśmy je teraz wykopali, a cały czas będą ciepłe dni i wstawilibyśmy je do garażu czy szklarni, w sumie nieistotne, one będą nam dalej rosły. Co by to spowodowało? To, że w tym momencie roślina już będzie czerpała z kłodziny, bądź ta w ogóle nie wiadomo skąd, ale będzie próbowała rosnąć, co ją będzie osłabiało, a to niedobrze. Dlatego z dużymi bananami i z dużymi brugmansjami czekamy do samego końca. Słuchajcie, obserwujemy pogodę. Ściągamy sobie dwie, trzy aplikacje albo jakieś radary pogodowe i śledzimy tą pogodę. I wtedy, kiedy średnia z tych aplikacji nam pokaże, że a, jutro, czy pojutrze, czy za tydzień będzie już znaczne ochłodzenie i nad ranem będzie jeden, a jak już pokażę zero, to już możemy mieć pewność, tak? W tym momencie należy je ściąć, wykopać, no ale mam nadzieję, że to jeszcze trochę, słuchajcie, bo normalnie takie wykopki tych dużych roślin, one są troszeczkę bardziej odporne na ten mróz niż te maluchy, odbywają się koniec października, a nawet zdarza się w listopadzie. Tak więc czekamy, nie panikujemy, jeszcze nie ścinamy liści, nawet jeżeli wszedłby maleńki przymrozek i przyciąłby troszeczkę liście. To nie ma, słuchajcie, tragedii. Z takimi dużymi roślinami można troszeczkę więcej niż z takimi maluchami. A co z kolejnymi egzotykami? Trzy słowa, moi drodzy, o mojej ogromnej pasji florze. Co z nią? Nic. Zostaje w gruncie. Nieokryta, nie patrzę na nią w ogóle. Słuchajcie, jest to naprawdę w moim przypadku roślina inwazyjna. Tutaj odbija już mi koło bananów. Słuchajcie, może ja zrobiłam barierę od trawnika, wyrasta mi na trawie, więc ona zostaje tak, jak jest. Mam nadzieję, że niezbyt przemarznie, bo zawsze najmłodsze pędy przemarzną, ale nią się nie przejmuję w ogóle. Moi drodzy, tutaj mamy całe zbiorowisko egzotyki. Zacznijmy sobie od tego papirusa. No niepiękny, no urósł w tym roku naprawdę zacnie i szkoda by go było szybko zabierać, zwłaszcza że to nie jest roślina jakaś taka e, bardzo e, nielubiąca chłodów. W sensie naprawdę ona e, przy chłodnych nocach jej się nic nie dzieje. Ona naprawdę dużo potrzebuje tego mrozu, całkiem sporo, żeby te pędy przemarzły, więc możemy z nią spokojnie poczekać nawet do pierwszych przymrozków. Mało tego, w zależności od tego, gdzie ją będziemy zimować, bo możemy ją ściąć i zimować w garażu, a możemy ją po prostu wziąć do domu jako jedną z niewielu roślin egzotycznych, po prostu wyjąć ją z tej donicy, która tutaj jest w wodzie, wsadzić tą donicę do donicy bez dziury, czyli osłonki, o czym było w programie o doniczkach, i spokojnie ją w jasnym pomieszczeniu, nawet nie super jasnym, przezimować. Ona to spokojnie zniesie, to jest naprawdę też fajna roślinka domowa. Ale obok niej tutaj mamy palmy. Karłatka odbiła i proszę bardzo, trach też odbił. Ja je, słuchajcie, zostawiam w gruncie z uporem maniaka. Nie polecam <clears throat> czegoś takiego jak wkopywanie palm i po sezonie wykopywanie ich do zimowania. Słuchajcie, to jest jednak drzewo. To nie jest y, banan, który bardzo szybko odradza bryłę korzeniową, tak? Tylko to jest drzewo, które dużo wolniej rośnie, więc y, absolutnie te zostawiam, będę je zabezpieczała i to będę je zabezpieczała naprawdę późno. Nie kiedy będzie zero, minus jeden, bo to ani trachowi, ani karłatce nie szkodzi, ale kiedy temperatury spadną już do minus pięciu, minus sześciu, wtedy będę się karłatką zajmować, a trachem, no to naprawdę jak już zapowiedzą co najmniej minus dziesięć i to przez dłuższy czas. Obok mamy, słuchajcie, jeszcze, ja sobie tutaj wejdę. A! Słuchajcie, jeszcze kolor. Jeszcze kolor dalie. Zobaczcie, te dalie są naprawdę piękne, choć w tym roku te dalie bardzo słabo, nie wiem dlaczego. Duże dalie i kanna. Kanna, proszę bardzo, kwitnie i będzie jeszcze bardziej kwitła. Ona jest fantastyczna, te liście, te kolory. Słuchajcie, no ja bym miała po prostu teraz ból serca, jakbym to miała teraz wykopać. A jak przyjdą pierwsze mrozy, to po prostu zetną mi i dalie, i zetną mi kanny i wtedy wykopujemy same bulwy i dajemy bulwy do przechowania, ale roślina na górze musi zostać ścięta. Tak więc tutaj bez obaw, absolutnie tego się niczym nie owija, zostawiamy to tak jak jest, a potem wykopujemy. W otoczeniu przepięknej trawy pampasowej stoi cykas. Cykas, który nie jest w najlepszej formie, bo ma bardzo wyciągnięte liście, ale historię tego cykasa macie na kanale, puszczę wam tutaj linka na górze. Cykas jest odratowany, no ale też go trzeba będzie zimować. No i kiedy go chronić, kiedy go zabierać? Słuchajcie, on też spokojnie niewielki przymrozek przeżyje, ale trzeba pamiętać, że jest w donicy, więc jeżeli będą się pojawiały chwilowe przymrozki, dobrze byłoby tą donicę po prostu zawinąć. Można, słuchajcie, starą kołdrą, starym kocem albo folią bąbelczastą. Dobrze jest też, jeżeli macie donicę, która stoi na tarasie betonowym, postawić ją na przykład na kawałku steropianu. A co z nim zimą? No słuchajcie, ja do końca jeszcze nie wiem, co zrobię z nim zimą, bo już jest taki wielki, że tam, gdzie do tej pory zimował, nie do końca mi się zmieści. Miałam go posadzić do gruntu. Nie udało się w tym roku. Coś wymyślimy, wrócimy do niego, jak przyjdzie na niego pora, bo jeszcze nie teraz zabierać cykasy, chyba że mamy takie malutkie cykaski. No to wtedy już wiadomo, donica, która może bardzo szybko złapać przymrozek, jest do wniesienia do domu. Możemy też w przypadku takich właśnie małych cykasów czy małych y, jakichś bananków biegać sobie z nimi w te i nazad, dopóki pogoda na to pozwala, żeby jak najdłużej korzystały ze słońca. Grevillea, cytrus i kokornak. One nie stoją tutaj dlatego, żeby szły razem do zimowania. Absolutnie nie. Grevillea jest bardzo wytrzymałą rośliną. Zobaczcie, tutaj ma kwiat i ona będzie jeszcze pewnie kwitła w listopadzie. W zeszłym roku siedziała na zewnątrz jeszcze w grudniu i sobie poradziła z tym świetnie. Schowana była dopiero naprawdę, jak przyszły dosyć duże mrozy. Kokornak natomiast jest bardzo ciepłolubny i on za, podejrzewam, dwa tygodnie, jak już temperatury naprawdę spadną, trafi do domu.
Spróbuję go przezimować w tym roku po prostu w domu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kokornak wielkolistny na przykład zimuje po prostu w gruncie, jest rośliną mrozoodporną, ale to nie jest ten kokornak, nie ten jak mój, który ma te ogromne kwiaty. No i będziemy musieli tutaj zwrócić uwagę też, jaką pododmianę danej rośliny macie, bo wiecie, kokornak kokornakowi nierówny i figa fidze też nie. Do figi za chwilę, ale powiem Wam jeszcze trzy słowa o cytrusie. Cytrus zniesie niewielki przymrozek, do zimowania lubi chłodne, jasne pomieszczenie w teorii. Ja nie będę się opowiadać dużo na temat cytrusów, bo ich uprawa idzie mi na piątkę w skali jeden do dziesięciu. Ta cytryna wisi tu już drugi rok i nie może dojrzeć. Może dlatego, że dużo chorował, może dlatego, że miał półtora roku wełnowca, którego nie mogłam zwalczyć. Ale no cóż, do zimowania jeszcze trochę mu zostało, ale jak jesteśmy przy drzewkach, to wróćmy jeszcze do figi i do albicji. Figa, moja figa w gruncie. Niestety nie powiem Wam, jaka to jest odmiana, bo nie była opisana. Nawet, na pewno nie jest to ta najbardziej popularna, chyba jest najbardziej popularna ta Brown Turkey, ale słuchajcie, moja figa w tym roku, figi ma mnóstwo, spójrzcie na to, tu, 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 tu. I co, nic z tego nie będzie. Ona była zimowana już w gruncie w zeszłym roku, jak nie była w ogóle okryta. Po prostu ja ją wsadziłam, ona tutaj, jak widzicie, częściowo poprzemarzała, ale odbiła i naprawdę sporo urosła. Dlatego też w tym roku robię to samo, nic z nią nie robię. Może, może jak się mocno wystraszę, to wtedy obsypę ją troszeczkę korą. Ale to wszystko. I to samo będzie dokładnie z albicją. Zobaczcie, jak podrosła. Moi drodzy, od ostatniego filmu to ona naprawdę podrosła i to jest ta magia wzrostu w gruncie. Ta malutka tutaj, jak wyglądała, tak wygląda. No po prostu szkoda gadać. Ona będzie musiała iść, jak tylko zrzuciliście, do garażu, do ciemnego garażu, ale to też spokojnie, lekki mróz jej nie zaszkodzi. Ta natomiast, no cóż, z nią wiele zrobić nie mogę, bo jej przecież nie będę wykopywać. Jest trochę rozgałęziona, będzie skomplikowane ją okryć, ale okryję ją dopiero wtedy, kiedy będzie już naprawdę przymrozek powyżej tych, po przymrozek, mróz, tak, gdzieś pięć stopni, dziesięć stopni na minusie. Wtedy ona dostanie okrycie po prostu z agrowłókniny. Nie będę jej owijała niczym więcej, no chyba że przyjdzie znowu jakieś minus dwadzieścia kilka, to wtedy się będę nad tym zastanawiać. Ale na razie absolutnie nie robimy nic. Cieszymy się tym frędzlem, bo ten frędzel prawdopodobnie w przyszłym roku zakwitnie. Słuchajcie, jestem z niego strasznie, strasznie dumna. Nie wspomniałam pewnie dzisiaj o wszystkim, bo o wszystkim wspomnieć się nie da. Nie wspomniałam jeszcze o oleandrze, ale z nim też spokojnie. Podsumowując ten odcinek, chciałabym Wam powiedzieć, że y, trzeba się przejmować mrozami, jeżeli ma się y, rośliny egzotyczne, ale już nie zawsze nawet małymi przymrozkami, a już spadkami temperatur nad ranem, chwilowymi, to naprawdę jeszcze nie jest ten moment, kiedy trzeba panikować. Jeżeli chcecie być bardzo zapobiegliwi, te małe roślinki w doniczkach możecie nosić w dzień na słońce, na noc chować, ale słuchajcie, jeżeli chodzi o duże egzemplarze, czy banany, czy brugmansje, to cieszmy się nimi, póki one kwitną, póki są w tej najlepszej formie, póki mają największe liście, bo przecież o to chodzi, żeby była radość z tego całego ogrodnictwa. Miłego weekendu, trzymajcie się, pa!